Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj o błędach i zagrożeniach, jakie są podczas produkcji rozsady. Jest to druga część filmiku o rozsadach. Pierwszy był w większości o tym, co stosuję do produkcji rozsady. Bardzo dziękuję też swoją drogą za takie bardzo miłe przyjęcie tego filmu, bo no, bardzo Wam się podobał. Posłuchajcie teraz o błędach i zagrożeniach. No i standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów. Mam dwie książki, różne książki o uprawie warzyw. Mam też kalendarz warzywnika dwa tysiące dwudziesty piąty. Dziękuję za takie no, bardzo duże kupowanie, to mi bardzo pomaga. W stu procentach Wam mogę polecić te książki i kalendarz. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. I od razu przejdę do rzeczy. Nie polecam trzymania rozsad bezpośrednio pod grzejnikiem. Najlepiej jak parapet jest zimny, ewentualnie jak nie macie takiej możliwości, to podłóżcie coś pod rozsadę, aby były wyżej. Podlewanie rozsady i tutaj kilka spraw. Pojemnik do robienia rozsady zawsze powinien mieć dziurki, tak jest najpewniej, że nie przelejecie waszych rozsad, no bo rozsady nie lubią bardzo mokrej gleby. Gleba powinna być zwykle lekko wilgotna. Polecam zraszać podłoże, a nie podlewać. Mówiłem o tym ostatnio, no ale powtórzę, że nasionka są często małe i lekkie. I gdy jest mocny strumień wody, no to one mogą zmienić swoje miejsce. Chodzi mi szczególnie o, wiecie, takie bardzo małe, jak na przykład seler. I teraz ważne, podlewajcie wodą letnią, nie podlewajcie ani bardzo zimną, ani gorącą. To ma naprawdę duże znaczenie. Najlepiej, gdy woda jest odstana, no zostawcie ją sobie na kilka godzin, najlepiej w otwartym pojemniku, no a potem ją użyjcie. Oczywiście też można od razu użyć, ale no zwykle korzystniej dla rozsad jest, gdy ta woda jest odstana. Gleba nie powinna być przesuszona, szczególnie jak moczyliście nasiona lub je podkiełkowaliście. Ogólnie jak jeszcze nie było wschodów, no bo wtedy te roślinki, nasionka no są wrażliwe na przesuszenie i efektem może być brak wschodów. Do momentu wschodów podłoże powinno być stale wilgotne. Następnie nie polecam zwykle nawozić rozsady. Było o tym w poprzedniej części, więc krótko tutaj tylko powiem, że młode rozsady są wrażliwe na przenawożenie. I owszem, może być tak, że dodatkowym nawożeniem sprawicie, że będą te rozsady lepiej rosły, ale też jest spore prawdopodobieństwo, że uszkodzicie wasze rozsady właśnie przez dodatkowy nawóz. Większe rozsady już są zwykle sobie w stanie poradzić lepiej z nadmiarowym nawożeniem, ale no zwykle podłoża do siewu i pikowania mają odpowiednią ilość nawozu, żeby wykarmić rozsadę przez cały czas trwania tej produkcji. I ja prawie nigdy nie nawożę swoich rozsad. Nieodpowiednia temperatura, następny błąd, to też może być problem. Szczególnie chodzi mi o to, że będzie za zimno, bo jak będzie za zimno, to wschody będą dłużej trwały, a roślina może nawet nie wzejść. Tutaj warto indywidualnie, wiecie, zapoznać się z informacjami, z wymaganiami danego warzywa, ale jak jest za zimno, no to te rozsady po prostu nie chcą rosnąć. Różnie to bywa, ale dobrze by było, gdyby było te kilkanaście stopni minimum, optymalnie nawet dwadzieścia stopni, ale tak jak powiedziałem, warto to wiedzieć indywidualnie. I teraz następny problem to jest mało podłoża. To brzmi trochę dziwnie, ale widziałem już znaczące, czasami wręcz ogromne różnice we wzroście rozsad, no jak rozsada miała zbyt mało podłoża. Tutaj macie zdjęcie, też wam to pokazywałem. To jest różnica między tym, Jak pomidory rosły cały czas w wielodoniczkach, a jak pomidory rosły po przeniesieniu do większych pojemników. Mam filmik o pojemnikach do rozsad, no też w planerze właśnie mam to świetnie rozpisane, ale na dniach też będzie filmik o tym, jakie pojemniki stosuję do danej rozsady. Bo to tu też nie chodzi o to, żeby, wiecie, wysiać warzywo do pojemnika załóżmy pięćset mililitrów, jak wystarczy mu do bardzo dobrego wzrostu pojemnik pięćdziesiąt mililitrów, czyli dziesięć razy mniejszy. Należy dobrać odpowiedni pojemnik do danej rozsady. Następny błąd, zagrożenie to jest mało słońca. To jest częsty problem wybiegania warzyw. Za mało światła, za mało godzin słonecznych. Dobrym pomysłem na niewybiegniętą rozsadę jest jej doświetlanie lub przeniesienie bezpośrednio przed wschodami lub zaraz po wschodach z domu do tunelu foliowego szklarni. Ale to nie jest też tak, bo należy upewnić się, że no, czy dana roślina jest odporna na takie chłodniejsze temperatury pod tymi osłonami, bo może być tak, że no, warzywo nie będzie zbytnio odporne, załóżmy w marcu, a w kwietniu już będzie ta temperatura na tyle dobra, że no, lepiej te rozsady będzie zrobić w kwietniu. Przykładem jest cukinia, której nasiona na rozsadę sieje się od kwietnia, no i wtedy można trzymać rozsadę pod osłonami. Przynajmniej ja tak trzymam, a w marcu by to było jeszcze no, w sporym stopniu za wcześnie. Pod osłonami od początku uprawy, przy przeniesieniu rozsady zaraz przy wschodach, polecam zrobienie rozsady arbuza, bobu, brokuła, brukwi, brukselki, buraków, cebuli, cukinii, cyklantery, dyni, fasoli, fenkułu, grochu, jarmużu, kabaczka, kalafiora, kalarepy, kapusty, kapusty pekińskiej, kukurydzy, melona, ogórka gruntowego, ogórka meksykańskiego, ogórka szklarniowego, patisona, pora, rabarbaru, sałaty, słonecznika, szczawiu, szczypiorku, tykwy. Ale pamiętajcie, że na tej liście są warzywa wrażliwe na przymrozki i może zajść konieczność dogrzania osłon w niektóre dni, a bardziej noce, bo to zwykle właśnie w, no-, w nocy jest najzimniej. Ja jednak robiłem w nieogrzewanym tunelu różne rozsady i też nie dogrzewałem go właśnie nawet, a robiłem tak zwany tunel w tunelu, gdzie dawałem agrowłókninę białą i lub folię tunelową i rozsady miały cieplej. Ja to robiłem tak, że codziennie pod wieczór przykrywałem, rano odkrywałem ten tunel w tunelu, no bo wtedy było już za gorąco. Też można zrobić tak, że na tunel czy też na szklarnię dać dodatkowo na górę na noc agrowłókninę białą i to też sprawia, że jest cieplej. Ja mam teraz nagrzewnicę, no to już chyba jest trzeci rok. Niektórzy dogrzewają też paląc kilka świec, kilka zniczy. Tutaj oczywiście zachowajcie też ostrożność i co ważne, te znicze czy świece nie sprawią, że będzie no ciepło, ale podniosą one minimalnie temperaturę, co może być czasami kluczowe, no na przykład jak posadzicie sobie już pomidory, a tu nagle przymrozki przyjdą, ale to już jest inny temat. I są też różne świece i warto dobrać takie, które się palą minimum dziesięć godzin, a lepiej i kilkanaście, bo część osób sobie robi właśnie takie coś, że daje sobie jakiś tam, nie wiem, świeczkę czy coś, ona się pali osiem godzin, a to przecież osiem godzin zwykle nie wystarczy. Pamiętajcie jednak, że wszystko robicie na własną odpowiedzialność. No i te rozsady, które ja wam powiedziałem, że wiecie, że można trzymać pod osłonami, no to też możecie zwykle trzymać w domu. Ale też warto spojrzeć na to indywidualnie, no i też polecam trzymać rozsadę w jak najbardziej nasłonecznionym miejscu. Szczególnie polecam w domu zrobienie rozsady bakłażana, batata, Miechunki pomidorowej, papryki, pomidora, rodzynka brazylijskiego. I następny błąd to jest nieodpowiedni czas na rozsadę. Ze względu na to, że nie jesteśmy w stanie wtedy zapewnić optymalnej temperatury do wzrostu, nie ma jeszcze odpowiedniej ilości słońca lub nie jesteśmy w stanie sami wytworzyć no, światła, doświetlając sadzonkę. Wiele osób wysiewa pomidory w lutym, no i to jest przykład zwykle błędnych siewów. No bo w lutym jest jeszcze mało słońca i pomidory często wybiegają. Ta łodyżka rośnie za długa i za cienka, no a te liście no to no są po prostu stosunkowo małe. A nawet jak zapewnimy pomidorowi odpowiednią ilość światła, no to tutaj dalej może być ten nieodpowiedni czas, bo rozsada pomidora trwa tak około siedem do dziewięciu tygodni i siejąc w lutym jest ona gotowa w kwietniu, a to może być, wiecie, za wcześnie nawet gdy uprawiacie pod osłonami. No chyba że w chłodniejsze dni byśmy dogrzewali ten tunel czy też szklarnię. No i było mało słońca, a teraz jest ostre słońce. To jest też duże zagrożenie, no bo gdy robię rozsadę pod osłonami, to nie ma z tym problemu. Nawet jak jest, wiecie, ostre słońce, to nic się nie dzieje z moimi rozsadami, bo one od małego, od maleńkości się przystosowują do różnych temperatur. Chyba nigdy nie miałem tak, że w tunelu foliowym coś się stało z, z jakąś rozsadą, bo było za gorąco. Oczywiście wtedy otwieram okna, otwieram drzwi tunelu, żeby nie było ukropu, ale ostre słońce nie wpływa negatywnie. Co innego jednak, gdy mamy rozsady w domu, tutaj już problemy się zdarzały, bo tutaj nie jest tak idealnie, bo może się zdarzyć tak, że rozsada zostanie poparzona właśnie przez ostre słońce i najlepiej by było od, od maleńkości wystawiać na słońce rozsadę, żeby się w miarę przyzwyczajała, ale też warto właśnie patrzeć, jak jest mocniejsze słońce, jak ta rozsada na to reaguje, czy kiepsko wygląda, czy dobrze sobie radzi i ewentualnie schować bardziej do cienia. Ale to nie oznacza też, że ma rozsada być w cieniu, bo to byłby według mnie błąd. Dobrze jest wtedy przyzwyczajać rozsadę do mocniejszego słońca, na coraz dłużej wystawiając ją na słońce i potem na niekorzystne warunki. I tutaj jest tak, nieodpowiednie hartowanie. Rośliny muszą się przyzwyczaić do niekorzystnych warunków, bo często bywa tak, że jak je wystawimy, tak wiecie, z idealnych warunków do takich gorszych, to one to bardzo odczują. Więc warto te dwa tygodnie, no może tydzień, to też zależy od rośliny, no ale jak dłużej to jest lepiej. No, wystawiać te roślinki na słońce, przyzwyczajać je stopniowo do niższych temperatur. To trzeba dostosować, bo są warzywa takie jak dyniowate, psiankowate, które no jak będzie bardzo im zimno, będą przymrozki albo takie nawet mocniejsze chłody, no to ze sporym prawdopodobieństwem one padną, nawet jak rosną już posadzone w gruncie. Więc tutaj też ostrożnie. Ale przyzwyczajajcie wasze rozsady, to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Możecie potem troszeczkę mniej podlewać i wystawiać je z dnia na dzień na dłużej na dwór. U mnie jednak, gdy sobie robię rozsadę pod osłonami, no to jak mam czas, no to wystawiam na dwór od maleńkości, ale tak to potem przed posadzeniem często ograniczam trochę podlewanie. Nie jakoś wiecie bardzo, że tutaj było, wiecie, fajnie wody, a nagle jest bardzo sucho, ale troszkę mniej podlewam. Do temperatur nie przyzwyczajam, to znaczy wystarczy choćby, że dłużej zostawimy drzwi otwarte, no potem jak te rozsady będą większe, że będzie załóżmy tak te trzynaście czternaście stopni, czy tam dwanaście stopni. Następne zagrożenie to są mocne wiatry i brzmi to dziwnie, ale przez mocne wiatry sadzonka może się bardzo uszkodzić, już tak nieraz widziałem. Wy robicie sobie rozsady, wiecie, jest wszystko fajnie, słoneczko sobie świeci, no wystawiacie sobie je na zewnątrz.
Jest to według mnie niebezpieczne, gdy rozsada nie ma jeszcze dobrze rozrośniętego korzenia. No jest ona mała i jest jeszcze jak dodatkowo jest wybiegnięta. Wystawianie na zewnątrz jest dobre, ale no jak właśnie jest to, co powiedziałem i są mocne wiatry, to te rozsady mogą się zginać, im ta łodyżka może się uszkadzać, może się uszkadzać korzeń. Więc uważajcie na to, no i jak ma być wieczny dzień, to czy też ma być, wiecie, bardzo mocna ulewa, no to nie wystawiajcie rozsad na taki szok. I jak pikujecie, przenosicie do większego pojemnika, na przykład pomidory, to uważajcie, żeby za mocno nie uszkodzić korzenia. I lekko, jeżeli uszkodzicie ten korzeń, to się nic nie stanie, ale uważajcie przy tym przenoszeniu, pikowaniu. A przy sadzeniu też uważajcie, żeby no nie uszkodzić korzenia, szczególnie z warzywami dyniowatymi, ale też przypominam tutaj o tym indywidualnym spojrzeniu, no bo choćby pory są uprawiane z rozsady rywanej, gdzie ten korzeń się uszkadza. Zresztą mi też się zdarza, że specjalnie uszkadzam korzeń pora, żeby on się lepiej rozrósł, no i uprawa bardzo dobrze wychodzi. Dosyć długi ten filmik, ale jeszcze chwilkę właśnie powiem. Powiem tutaj jeszcze, że słaby wzrost rozsady może być spowodowany przez kiepską jakość nasion. Ja też tak już miałem w przypadku jednej odmiany papryki, ale zwykle tak się nie dzieje. No ale warto też na to właśnie spojrzeć. No i mogą być nawet choroby, chociaż rzadko też tak się dzieje. Bardzo częstym zagrożeniem są ziemiórki. Przez te ziemiórki to rozsada może nawet paść. Sprawdzajcie najlepiej codziennie, czy wokół rozsad nie ma muszek. I jak coś skacze, wiecie, lata wokół tych roślin, no to prawdopodobnie są to ziemiórki. Spójrzcie na roślinki, spójrzcie też na ziemię. No warto użyć żółtych tablic lepowych, bo wtedy wyłapiecie niektóre muszki i będziecie wiedzieli, że są ziemiórki. Niestety tablice no tutaj tylko ograniczają populację szkodnika tego, więc nie zwalczycie wszystkich ziemiórek tymi tablicami. No i też ja ten lep trzymam tylko w rozsadniku. No na zewnątrz nie daję, bo no mogą się też złapać owady pożyteczne do takich lepów, a w rozsadniku jest na to małe prawdopodobieństwo. Co do ziemiórek, to najgorsze są ich larwy. I tutaj jak ja zobaczę, wiecie, spojrzę sobie na ten lep, czy widzę, że po prostu są ziemiórki, to używam Nemazal T S. Oczywiście to nie jest żadna reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Jest to środek, który zawiera substancję czynną pochodzenia naturalnego z ekstraktu drzewa nem. Jest to środek przeznaczony do upraw ekologicznych. Były odcinki o tym w zeszłym sezonie, no i jak pojawią się powszechnie problemy z ziemiórkami, no to też zrobię taki przypominający filmik. I słuchajcie, ziemiórki to nie jest tylko problem, bo mogą być nawet gryzonie, mogą być też ślimaki, więc stale obserwujcie wasze rozsady. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. I czasami się zdarza, że liścienie zamierają. Liścienie to są zwykle te dwa pierwsze listki, bo zdarza się czasami, że jest ten jeden listek, czasami są i trzy, ale zwykle są dwa. W późniejszej fazie wzrostu rośliny mogą pozbyć się liścieni, może być to nawet na etapie produkcji rozsady i ja się tym nie przejmuję. Szczególnie jak rozsada wygląda dobrze, bo jak wygląda zielono, to tutaj trzeba się zastanowić, co jest nie tak, czy na przykład, wiecie, jest za zimno, za gorąco, czy nie ma poparzenia, czy choćby nie ma tych ziemiórek. No i powiem wam, że się troszkę rozgadałem, ale mam nadzieję, że no niektórym to pomogło. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. Jest mi też bardzo miło za te właśnie darowizny. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Od marca to już powiem wam, no jeszcze raz powiem, że wiele, wiele się będzie tutaj działo. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.